Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dość ciekawym tematem odcinka, przynajmniej moim zdaniem, bo znowu sobie porozmawiamy o Slavic Dolls, tym razem o ich diecie i o tym, co się teraz stało wiralowego na TikToku odnośnie tego tematu, ponieważ na pewno nie muszę mówić, jak bardzo Slavic Dolls było wiralowe na TikToku. Jeżeli nie wiecie nic na ten temat albo nie oglądaliście mojego poprzedniego filmu, to koniecznie zobaczcie mój film o Slavic Dolls. Tam mówię o Seni Onopce i o niezdrowym trendzie na TikToku, więc koniecznie zobaczcie ten film, żeby być na bieżąco, bo dzisiaj pójdziemy o krok dalej i porozmawiamy sobie o diecie Slavic Dolls i o tym, co wymyśliły Amerykanki. Więc nim zacznijmy, to kliknijcie ten czerwony przycisk na dole, subskrybuj, taki czerwony jak moje paznokcie, jak moja bluzka, żeby zrobił się szary. I możecie kliknąć też dzwoneczek. Wpadnijcie też na mojego Instagrama, bo mega ładne foty wstawiam oraz relacje. A na TikToku robię mega fajne live'y, więc też możecie dać obserwację. No i dobra, jak już powiedziałam wszystko, to po prostu możemy przechodzić do odcinka o Slavic Dolls i o tej diecie magicznej, diecie cud. Ponieważ Amerykanki wymyśliły, że żeby wyglądać jak Slavic Dolls, trzeba jeść jak Slavic Dolls. Tylko że zanim przejdziemy do tego, o czym myślą Amerykanki, że my jemy, to niektóre z nich myślą, że Polska to jest coś podobnego jak jakaś Rosja, Ukraina. Jest to bardzo biedny kraj i ogólnie to po prostu jemy ziemniaki, cebulę. I właśnie nie widzieliśmy na przykład McDonalda. Jestem ciekawa, jakby zareagowały, jakby zobaczyły, że mamy nie tylko McDonalda, ale Burger Kinga albo K F C. Ale w każdym bądź razie spostrzegają nasz kraj jako po prostu wioskę i zadupie. No i gdy na tym TikToku wiralowe były te pokazy tych, tych Slavic, Slavic Dolls, stroje, wygląd, to zaczęły się pojawiać po prostu filmy, gdzie Amerykanki szykują swoją dietę na Slavic Dolls, aby wyglądać jak one. I jest to po prostu głównie kasza i awokado albo ziemniaki. No bo ogólnie myślę, że jeśli chodzi o tą dietę typowo Slavic Dolls, nie żeby schudnąć, ale słowiańskie osoby, te sprawy, to byłyby to właśnie jakieś sałatki jeżynowe, mm, kapusta, kiszonki i tak dalej, i tak dalej. Ale śmieszne jest po prostu to, że Amerykanki chyba po prostu myślą, że jesteśmy z jakiejś innej planety i te Slavic Dolls są takie szczupłe. Po prostu jedzą tą kaszę i ziemniaki.
Tak, i dlatego tak wyglądają. Już chyba nie muszę zahaczać o faktu odnośnie tego, że po prostu wystarczy zmniejszyć liczbę kalorii w posiłku, aby schudnąć. Nieważne, co tak naprawdę jemy, chodzi o to, żeby po prostu jeść mniej, jeżeli chcemy schudnąć, trochę ruchu i dostarczyć sobie po prostu witaminy i jeść zdrowo w miarę. Więc dziwi mnie to trochę, że nasz kraj jest postrzegany jako taki zacofany, a Ameryka, która jest niby taka nowoczesna, nie wie takich podstawowych rzeczy i nie wiem, Amerykanki nie wolą sobie na przykład wziąć konsultację z dietetykiem, niż wymyślać takie teorie. Tak naprawdę jest teraz po prostu masa memów z tego, że te Amerykanki naprawdę nagrywają, jak szykują sobie swoją dietę z kaszą i to jest po prostu trochę zabawne, bo my tam w Polsce i czy widzimy te filmy i wszyscy komentują w taki dosyć śmieszny sposób, żartobliwy, a nawet są takie repostowane te filmy i inne, inne osoby po prostu dogrywają się jako Polki i się wypowiadają na temat tej diety. Po prostu postawmy sprawę jasno, jeżeli chcemy schudnąć, to po pierwsze deficyt kaloryczny. Kasza, awokado to swoją drogą jeden z moich ulubionych produktów. Uwielbiam serki wiejskie, owsianki i różne takie produkty. Ale tak naprawdę jedząc samą kaszę, same serki wiejskie i awokado więcej niż tego potrzebujemy, to również przytyjemy, bo tam też jest tłuszcz, tam też są kalorie. Więc jedyne, co można tutaj zaproponować, to właśnie deficyt kaloryczny. No, a Ameryka to jednak taki kraj, w którym jest dosyć dużo tej przetworzonej żywności, tych McDonaldów i tak dalej. Właśnie Polska tutaj jest postrzegana jako taki zacofany kraj, a można spojrzeć też stereotypo-, stereotypowo na Amerykę i sobie pomyśleć, że oni jedzą tam same McDonaldy, co wiadomo, że też nie jest prawdą. No i oczywiście obronię tutaj trochę Amerykanki, bo raczej uważam, że na pewno nie wszystkie osoby, a może zdecydowanie większość zdaje sobie z tego sprawę, że Polska to nie jest taki kraj zacofany, jak to nazywają, i że nie jemy tutaj samych ziemniaków i kaszy, a to się stało bardziej memem i takim żartem w internecie. Wiadomo, każdy kraj jest z czymś kojarzony, najwyraźniej Polskę skojarzyli po prostu z ziemniakami albo kaszą. Szwajcaria kojarzy się ze serami, Ameryka z hamburgera, z hamber-, hamburgerami, no to Polska z kaszą. Może być ta kasza. Ja lubię kaszę. Wy też lubicie? To napiszcie w komentarzu kasza. Napiszcie, czy lubicie kaszę. Przepraszam, ale ja po prostu nie mogę zachować powagi w tej sytuacji. Po prostu sami widzicie, jak to wygląda.
I co się dzieje tutaj w internecie? Ludzie zdecydowanie za dużo używają internetu, a za mało książek i za mało czytają. Po prostu tak się ten trend Slavic Dolls obrócił o trzysta osiemdziesiąt stopni, o sto osiemdziesiąt stopni, że wyszło jak wyszło i teraz Polska jest krajem kaszy i ziemniaków. Dobra, już kończę ten temat, ale mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i trochę się pośmialiście z tego. Weźcie to trochę na dystans, zaraz ten trend minie i wszyscy o tym zapomną. Więc nie ma co się tym przejmować, nie ma co brać tego personalnie czy do siebie. Dobra, to będzie chyba mega krótki film. Powiedziałam, co wiedziałam, powiedziałam, co zobaczyłam w internecie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli się mógł spodobać, zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę, pójdźcie na mojego Instagrama, pójdźcie na mojego TikToka, czekajcie na kolejne filmy, zobaczcie moje poprzednie filmy. I to chyba wszystko. Mam nadzieję, że nie wyjdzie tak bardzo krótki ten film, że coś da się z tego jeszcze wyciągnąć. Ale tak, to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa i do zobaczenia w następnym odcinku.